Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek ze Skyrima na kanale i tu jest Lidia. A my szukamy Entira, który jest gdzieś tam, tak. Ja szedłem do akademii, ale Entir jest pod akademią, ponieważ coś kombinuje w mieście znowu. I mamy mu oddać kostur, który zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Jak teraz sobie patrzę, ten kostur jest praktycznie, no w sumie to jest ten sam kostur. Oczywiście nie czytałem komentarzy pod poprzednim odcinkiem jeszcze, oczywiście, ponieważ nagrywam je jako na zapas. To nie mam potwierdzenia i nie sprawdzam, ale jestem niemal pewny, że to ten sam kostur, a Entir coś kombinuje.
Nic zdrożnego się. Miło się z tobą prowadzi interesy.
Masz ten kostur.
Do następnego razu.
Świetnie. Taka jedna rzecz. Dlaczego uważam, że Entir kombinuje? Ponieważ według mnie są to trzy opcje. Skoro to jest ten sam kostur, to albo on go daje tym, których trzeba no, zepsuć nieco, albo daje tym, których uważa, że są w stanie mnie zabić. W każdym razie nie podoba mi się to. Nie wiem, czy będę chciał mieć więcej wspólnego z nim cokolwiek, więc prawdopodobnie już odpuszczę. Jeżeli chodzi przynajmniej o akademię, ponieważ wątpię, że poza kupnem nowych zaklęć od profesorów akademii, bym cokolwiek więcej się tutaj dowiedział, nie? I teraz pozostało mi tak naprawdę znaleźć zaklęcia poziomu mistrzowskiego. Mistrzowskiego? Zaraz mistrzowskiego. Jest najwyższe czy nie mistrzowskiego? Czeladnik, ekspert, tak, mistrzowskiego. A na ten moment mam magię na poziomie maksymalnie, to ta magia zniszczenia jest na najlepszym poziomie. Na poziomie czeladnika. Więc tak, muszę znaleźć magię na poziomie mistrzowskim. To będzie wyzwanie. Ponieważ wątpię, że jestem w stanie to zrobić w tym momencie.
Nigdy bym się nie spodziewał, że oko może być...
Onmund. Trzymaj. Jest co tym oku wciąż.
Nie spodziewałem się, że to od... Dziękuję ci. Dobrze wiedzieć, że mogę na tobie polegać.
Hmm.
W porządku.
Okej, pominimy go. Kto tu jesteś?
Wydaje mi się, że moglibyśmy wysadzić połowę wschodniej marchwi.
O, a to ciekawe, możesz mnie podszkolić w zaklinaniu?
Jesteś we właściwym miejscu. Chętnie będę cię uczyć.
Zaklinanie mam na niskim poziomie, jego nie używam, więc trening jego będzie całkiem przydatny. Pomoże mi wbić poziom.
Niech ktoś coś zrobi.
Co to było?
Mm-hmm.
Teraz ci odpłacę!
Lidia, uspokój się. Ja wyjdę, żeby Lidia się uspokoiła. Lidia uspokoiła się? Nie uspokoiła się. Lidia, wracaj tu. A, no to...
Odstawię cię do piachu.
Wynoszę
Onmund zaatakował Lidię.
I ty śmiesz nazywać się Nordem?
I teraz są na siebie źli. I co ja mam zrobić? Czy ja mam coś, co, czy mógłbym uspokoić ich? Para, para. Płaszcz płomieni, równowaga, transmutacja, to nie to. Odwaga.
W życiu nie byłam tak
Za wysoko mierz.
Lidia, uspokój się. Ani jedno, ani drugie się nie uspokaja. Co ja mam zrobić? E, proszę więcej magii na pewno. I na ten moment to wszystko. Chciałbym, jeżeli chodzi o mróz, ulepszyć, ale chciałbym, żeby się uspokoili. Co ja mam zrobić? Poproszę o magię iluzji. Skoczymy po zaklęcie, które uspokaja. I to powinno pomóc. To będzie z magii iluzji, więc musimy pójść do gościa, który zajmuje się magią iluzji. No dobra. Po prostu nie widzi mi się to, żeby oni ciągle siebie atakowali. Wolałbym, żeby się uspokoili. Mam nadzieję, że to zadziała tak w ogóle. Ty jesteś od magii zniszczenia. Tu nie ma nikogo. Tu nie ma nikogo. Tu nie ma nikogo. A gdzie jest ktoś od magii iluzji? Halo? O, Lidia uspokoiła się.
Jestem tuż za tobą. Prowadź.
Jak mnie to cieszy. Czyżbyś zabiła od, Onmunda? Myślę, że to bardzo możliwe.
Zastanawiam się, co można by zrobić. Rozejrzyj się.
No cześć. E, czy ty masz, jasnowicie, spokój? Strach. Spokój byłoby to. Tak, kupmy sobie spokój. Na razie tylko kupmy, a w tej chwili już chyba nikt nikogo nie będzie atakować. Sprzedajmy lodową burzę, sztukę magii wojennej. Przeczytajmy, tak w ogóle. Zakładam, bo ja tego nie czytałem. Właśnie, to mi pomoże w awansie zniszczenia. Oraz nauczmy się tego spokoju.
Do następnego razu.
No spoko, to mnie cieszy. Przy okazji y, możemy ponownie pouczyć się zaklinania. O, a to nawet dobrze. Onmund.
Cieszę, nic zdrożnego się tu nie dzieje, arcymagu.
No to jest Entir, ok.
Zapewniam.
Czyżby Onmund umarł? Chyba Onmund umarł. Mm, no cóż. Mam nadzieję, że nie był jakiś istotny w dalszej części zabawy.
O, tam jest. Dobry.
Usługi zaklinania są jedną z niewielu rzeczy, dzięki jesteś we właściwym miejscu.
E, podszkolić w zaklinaniu. Bardzo dobrze.
Chętnie będę cię uczyć.
Świetnie. To ja znowu się pouczę magii. Zaklinania.
Jestem pewien, że szybko do tego dojdziesz. Jeśli nie, być może Urak ma jakąś książkę. Nie, nie mogę. Mam dostatecznie dużo pracy.
Okej.
Pomyśl o tym jako o szansie na udoskonalenie swoich
Eee, chcę coś zakląć, a ten mi nie chce zakląć. Jestem arcymagiem, cholera, no. Dobra. Bierzmy się za kolejne zadania. Tak trochę dziwnie wyszło. Lidia się wkurzyła po prostu za mocno. <laughs> Odrobinkę. E, przedmioty, nie przedmioty. Poproszę misję. Będziemy chcieli wykonać właśnie tą misję, ale zobaczmy, co możemy zrobić poza tym. E, raczej nieróżnych. Zakazana opowieść. Mag bitewny. E, Okej, legenda jednak przetrwała i być może kto... Hmm, legendę o Galdurze. Może zobaczmy to? Bo czemu nie? Zobaczmy, gdzie to jest. Gdzie ja mam zajść? To nawet pasuje, ponieważ to jest miejsce, gdzie powinien znaleźć smocze słowo. Tylko powinienem się udać do samotni, tak? Do tego... No, do wichrowego tronu najpierw się udamy, żeby pójść do samotni. Okej, tak zróbmy. Tak zróbmy, tak będzie najlepiej. Lidia, żyjesz? Lidia żyje. Okej, poproszę mojego Atronacha. A czy ja nie miałem poszukać zaklęć jeszcze? Na przykład Atronacha burzy sobie znaleźć, a samym podszkolić się w magii ognia. O, to jest dobry pomysł. Zacznijmy zabawę z nieco, powiedzmy, też bardzo silną magią, jaką będzie magia ognia, która będzie zadawać dodatkowe obrażenia po prostu. A magię lodu zostawimy sobie jako coś po prostu przyjemnego, tak? Dobra, ty możesz.
To pomyśleć, że Mirabelle nie podobało się, że przyjęłam cię do akademii. Rozejrzyj się.
Tak, co masz na sprzedaż? Chcę od ciebie. Kula ognia. Kula ognia jest w porządku.
Więc kula ognia, ale chcę przede wszystkim, no płaszcz płomieni mam akurat. Ładowanie, ale ognisty pocisk, dobra. To jest coś, co chciałem. Błyskawica. Mm. Błyskawica brzmi ciekawie, ale tutaj od błyskawicy to sobie Atronacha
Do następnego razu.
Oko na...
błyskawicy załatwimy.
Zastanawiam się, co można by zrobić z okiem, gdybyśmy dostali kolejną szansę.
Ty jesteś iluzjonistą. To ty mnie bardzo nie interesujesz. E, ktokolwiek od magii przywołań? Kto tam był od magii przywołań? Nie pamiętam. Ktoś był na pewno. O to mogę się założyć. O, klejnoty duszy dla mnie. Dziękuję. To mi się nawet podoba, że mogę takie rzeczy sobie wziąć. Nikt mi nie będzie mówił, że nie mogę. To pytanie, czy inne rzeczy mogę wziąć? Niespecjalnie. O, dzień dobry.
Być może uda nam się przetrwać kilka dekad bez żadnej katastrofy.
O!
Nie. Tak, nie. Entir znów mnie wystawił. Odmawia wysłania kolejnego przedmiotu. Jestem tak blisko, tak blisko. Musisz sprawić, by przejrzał na oczy.
Mówi trochę cicho, nie?
Nie wiem, nie. I tak zgodziłem się na dość hojne wynagrodzenie za ten wspomniany...
Znowu Entir.
Po prostu zrób co trzeba, żeby przestał się nade mną pastwić.
A, dobry.
Przywra- Uważasz szkołę przywracania za wartą uwagi, prawda?
A nie.
Prawda?
Nie. Oczywiście, że jest ważna, no.
Dobrze, dobrze. Nie, żeby ktoś mnie musiał utwierdzać w przekonaniu.
Będziemy mili.
Są po prostu tacy. Nie wytyk... Nie jest łatwo, kiedy twoi koledzy uważają twoje badania za bezwartościowe.
E, co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Ona pewnie ma coś, ona jest związana z magią właśnie przywracania. Uzdrawiający dotyk. To byłoby ciekawe, mógłbym leczyć... Mógłbym leczyć Lidię. Załatwmy sobie to. To się przyda.
W porządku.
Ale szukam czego innego. O, tak, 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 tak. Znalazłem jeszcze coś ciekawszego. Oczywiście zaraz to wykorzystamy. Bo skoro mogę sobie to wziąć i będę mógł to wykorzystać, to czemu nie? Prawda? Prawda? Wilczy korzeń. Plaster miodu, dobra, pobawmy się od razu w alchemika, zanim wykonamy misję jakąkolwiek, nie? E, poproszę o przywrócenie zdrowia. Okej, kolejna. Poproszę o przywrócenie magii.
Przywrócenie magii, przywrócenie magii i przywrócenie magii. Bardzo dobrze. Kolejna regeneracja magii. Akurat tej w tym momencie nie wezmę. Przywrócenie kondycji też niespecjalnie. Okej, zróbmy sobie to. Odporność na ogień też sobie załatwmy. Odporność na trucizny. O ja, a tego tu jest dużo. Mniej podatny, okej. Gdzie dziwne to jest, to to sobie wykorzystamy do czego innego. Osłabienie zdrowia. Zróbmy po prostu teraz wszystko, co możemy. Powinienem to zrobić w inny sposób. Możemy to zrobić w ten sposób, żeby zobaczyć, czy niektóre składniki może odkryją nowe właściwości, które mógłbym wykorzystać. Plaster miodu, o proszę, na przykład coś takiego. Wilczy korzeń nie był zbyt przydatny do tej pory. Na razie było tylko osłabienie kondycji. Okej. Premia do broni jednoręcznej od wilczego korzenia. Całkiem ciekawe, nie żebym ja to w ogóle wykorzystał. Okej, to wszystko, ale udało się awansować alchemię, więc jest w porządku. Alchemia leci w górę! Bardzo mocno. Dobra. Atronach, daj mi przejść. Tak, tu jest tu do... Okej, zejdźmy na dół. Tu już więcej nic nie znajdziemy. Musimy znaleźć tego... Okej, to nie ty. Szukujemy ponownie to miejsce oczywiście. Może wrócił. Musimy znaleźć tego, który nauczy mnie magii. Dobra, tutaj już na pewno go nie ma. Magii, która pozwoli mi przywołać Atronacha. I gdzie ja go znajdę? Oto jest pytanie. Hmm. Powłóczymy się po akademii, no. Tak nazwę ten odcinek. Włóczenie się po akademii. Przy okazji Entira znowu muszę znaleźć, nie? Wysiłki Aria. <laughs>
Dobrze chociaż, że nie ja.
No, nie ty. Tobie udało się przeżyć. Do biblioteki. Teraz zajdźmy. Może w bibliotece jest. Jak się on tam nazywał? Kwater arcymaga. Arkaneum. Tak, Arkaneum. Dzień doberek.
Dzień doberek. Dzień doberek.
Istnieje niewiele miejsc, gdzie można uprawiać mój zawód bez strachu przed czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Magia przywołań. Poproszę, poproszę, tak. Dokładnie, właśnie to chcę zrobić. Księga czarów, Atronach Chowaniec, Atronach ognia, Atronach mrozu. A gdzie Atronach łuk sobie kupimy, ale wypędzenie Deadry. Nie jestem pewien, mam wrażenie, że dobrze będzie to mieć, więc to wezmę. Ale czemu nie ma Atronacha błyskawicy? No dobra.
Ten i... A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną?
Mam coś dla ciebie do sprzedania w ogóle? Powinienem mieć coś do sprzedania. Tak mi coś mówi, że powinienem mieć coś do sprzedania. Na przykład to i to. A to sobie zostawimy. To zostaje ze mną. Te księgi czarów to mogę sprzedać. A z tych rzeczy wszystko, wszystko zostaje ze mną. Ty może masz to, co potrzebuję?
Nie szukam zdania, ale możliwe, że stra...
Jakieś postępy?
Udało się nam przetłumaczyć ostatni dostarczony tekst.
O!
Myślę, że przynajmniej mogę przekazać tę wiedzę dalej.
Okej, przywołanie wzrosło, to całkiem miłe. Co masz na sprzedaż?
Pamiętaj, żeby umyć ręce, zanim czegoś dotkniesz, dobrze?
Mniejsza. E, przy... Ajajajaj, nakaz zapieczętowania. To ja chyba mu sprzedałem któregoś razu. Ale nie masz tego, co potrzebuję.
Posortowane księgi, zwoje.
Mam wrażenie, że
Na pewno znajdziesz coś użytecznego.
powinienem wziąć te, których jeszcze nie przeczytałem. Przeczytać się, a potem mu je sprzedać. Okej.
Mm.
Mamy dużo książek do czytania. To nie to, już przeczytane. Bardzo dobrze. To przeczytane. Te wszystkie magiczne. Hmm. Tam, że to będą księgi, które faktycznie pozwolą mi się czegoś nauczyć. I tu nic. Oczywiście, że tu nic. Tu nic. I tu nic. Jaki smutek. Okej, w takim razie będę mógł je sprzedać.
Mm? Arcymag czy nie?
Chodź tu.
Oczywiście, że magom należy przypominać o zachowaniu ostrożności w pobliżu materiałów badawczych.
Nie to, nie to. Świetnie, to mnie cieszy.
Gdyby nie ty, cała ta wiedza mogłaby za... Pamiętaj, żeby umyć ręce, zanim czegoś dotkniesz, dobrze?
Bardzo dobrze. Teraz sprzedajmy mu książki, których nie potrzebuję. Oczywiście zostawiam te, które sprzedaż właściwie nic mi nie da.
Walcz dobrze!
Hmm, okej. W takim razie możemy wyjść. Szkoda, że nie zdobyłem Atronacha Burzy. Ale skoro teraz go nie zdobyłem, to zdobędę go innym razem. Ale w zamian myślę, że mogę stąd wyjść. Powinienem sobie uporządkować posiadane przeze mnie zaklęcia w tym momencie, a mam ich teraz trochę. Odwaga, spokój. Spokój po prostu tutaj zostanie, ale ze zniszczenia. Kula ognista. To jest poziom czeladnika, ale poziom ucznia ognisty pocisk chciałbym sobie zamienić z odmrożeniem. Też dodajmy kulę ognistą, żeby sprawdzić, jak ona działa. Chciałbym wyrzucić sobie no, spętany miecz, a spętany łuk będzie dla mnie lepszy w tym momencie. Uzdrawiający dotyk. To będzie dobre, jeżeli będę chciał leczyć Lidię, więc sobie zostawię. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, mnóstwo mam tego. Latarcy maga, tak, ona daje masę. Masę dodatkowych rzeczy. Okej, i teraz uzdrawiający dotyk. Weźmy sobie to na dziewiątkę. A nie, na ósemkę mogę. Tak, to, to jest...
Zaklęcie lecznicze? Jesteś kapłanem?
Nie jestem kapłanem, ale zaklęcie lecznicze się przyda. Będę mógł leczyć Lidię w razie czego. Jak będzie atakowana i nie tylko. To będzie duży plus. Kolejna rzecz to spętany łuk. To jest łuk, który... Hmm. Pozwoli mi pouczyć się łucznictwa. Ma o stówę spętanych strzał, co nie jest wiele, ale być może w pewnym momencie się przyda. Równowaga, płomienie, ognisty pocisk. To idzie na poziom dwójki. On działa typowo jak ognisty pocisk. Natomiast jak działa ognista kula? Myślę, że z tego to ja będę korzystał częściej. <laughs> Ognista kula brzmi dobrze. Sporo kosztuje, ale właściwie, tak, właściwie jest dobra. Jeżeli chodzi przynajmniej o ilość obrażeń, tak? Płaszcz płomieni oczywiście mnie nie interesuje. I teraz y, kula ognista.
To idzie na dwójkę. Okej, iskry na szóstce. No okej, mogą być. Jakieś, jakiś czar związany z, z elektrycznością. No dobra, no i teraz tylko chciałem Atronacha zamienić z ognia na błyskawicę, nie? I to wszystko. Zdaje się, że to wszystko. Okej, i patrząc po czasie, to na ten odcinek także będzie to już wszystko. Zatem wam dziękuję wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, zostawienia łap w górę oczywiście, jeżeli wam się podobało. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku ze Skyrima. Cześć. Oto morda ta. <laughs>